Siemka, czy życie cię tak zmiotło, że musisz iść do pracy? Martwisz się małym doświadczeniem i umiejętnościami? Twierdzisz, że nie znajdziesz pracy? Nic bardziej mylnego. Na pomoc przychodzi praca w gastro. W dzisiejszym filmie pokażemy Ci realia tej pięknej roboty. Przedstawimy Ci wady i zalety bycia więźniem frytkownicy. Bo na inną pracę niż w fast foodzie nie ma co liczyć. Tak, widzę was, pracownicy odzieżówek, na was też przyjdzie pora. Spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy w ogóle warto oddawać swoją duszę żółtemu klaunowi, albo temu dziadkowi z Kentucky. Taki spoiler, nie warto. Przejdźmy do rosyjskiej ruletki, w której cały magazynek jest pełny. Współpracownicy. To w tym miejscu znajdziesz wszystkie odłamy społeczeństwa, od licealistów zbierających na pierwszego tech flisa, po kolegę z Zimbabwe, który rozpierdala cegły małym palcem. A to dopiero początek, bo wśród współpracowników będziesz mógł spotkać nerdów, sebiksów, studentów, starych kredyciarzy, hazardzistów, narkomanów, SoundCloud raperów, niedoszłych influencerów, koniary, furasy i oczywiście alternatywki. Przychodząc do tego miejsca na powitanie usłyszysz najdziwniejsze historie, jakie przeżyła ta śmietanka społeczeństwa, na przykład.
Jebany Kubuś wyruchał mi przyjaciółkę, to poderwałam jego tatę.
Po usłyszeniu tego syfu aż mi kurczaka z panierki wyjeba. Żarcik to na twój widok. Myślisz, że chociaż twoje szefostwo będzie normalne? No chyba was pojebło. Twój przełożony prawdopodobnie będzie jebanym psychopatą, który czerpie przyjemność z twojego nieszczęścia. To tutaj pracownicy będą mówić ci, żebyś pracował w najbardziej bezsensowny sposób. Gdy zasugerujesz, że możesz to zrobić szybciej, usłyszysz tylko, że są dwa sposoby pracy. Mój albo chuj. Poza tym twoja praca będzie dość prosta. Dosłownie robisz to samo przez cały czas. Od kanapek, po smażenie frytek, a nawet po obsługę otyłych ludzi na kasie. W trakcie pracy będziesz mógł delektować się świetną muzyką, z jaką utożsamiają się twoi współpracownicy.
Wstaję rano, ale nie do pracy.
Natomiast obsługując klientów na kasie, jedyne co usłyszysz to opierdol od menadżera, żebyś się pośpieszył, lub skargi na temat tego, że plastikowy ser w kanapce się nie roztopił. On nigdy się nie roztapia. To jedyne miejsce poza kołchozem, w którym podstawowy etat zaczyna się z minimum 50 nadgodzinami, dosłownie te popierdolce potrafią przepracować po 300 godzin w miesiącu.
Jesteśmy zgubieni.
W tym pięknym miejscu twoje ciało i dusza przeżyje prawdziwy poligon wojskowy, nie tylko ze względu na powszechny mobbing ze strony przełożonych, wręcz przeciwnie. Największe ciosy będą chcieli ci zadać klienci.
Zdarzają się takie piękne jednostki, które dosłownie przyjdą do tej restauracji, tylko po to, by zjebać ci humor, darciem na ciebie pizdy, że ich kanapka ma 45 stopni zamiast 50, albo jakaś mamusia ze swoim bąbelkiem będzie ci gadać,
Że żaden z zestawów dziecięcych nie pasuje jej Briankowi.
I tym, jak drogo tu macie, jakby to jeszcze kurwa zależało od ciebie. Natomiast spokojnie, prawdopodobnie częściej będziesz trafiać na nieco normalniejszych ludzi. Spotkają cię prawdopodobnie też całkiem zabawne akcje, od wybuchających frytkownic, po menela srającego na środku restauracji, to akurat jest zabawne, dopóki nie musisz tego sprzątać. Do takich historii można dodać jeszcze rzadkie, lecz istniejące rajdy cyganów na waszą restaurację, albo klienci mylący menu z konkurencyjną restauracją. Skończmy jednak poruszać same wady i stale narzekać na ten typ pracy. Przejdźmy do plusów. Darmowe żarcie. Podsumowując, ta praca jest wręcz idealna dla ludzi, którzy dopiero zaczynają swoje życie jako pracownik i chcą dorobić sobie przez wakacje na swoje potrzeby. Nauczyć się szacunku do pieniądza, zwiększy twoją odporność na stres, ale również może zachęcić cię do nauki, żebyś kurwa nigdy nie musiał tam wracać.
Cantón viendo Paw Patrol y chingándome unas papitas, pero de repente me dieron ganas de chingar.